Witam serdecznie wszystkich spod znaku lwa. Dzisiaj lwy zrobimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący miesiąc, na ten styczeń 2024 roku. Zobaczymy, co będzie się działo w sferze zawodowej, w finansach, czy tutaj coś nowego może się ruszy, w sprawach osobistych także, tu w Waszym związku, jeżeli jesteście, albo jak nie, to czy może ktoś nowy się pojawi na horyzoncie. Sprawdzimy także na koniec, jakie są trzy wydarzenia, które będą naprawdę ważne i będą miały znaczenie w tym nadchodzącym miesiącu, więc zostańcie do końca. Mamy wiele do rozpakowania. Zacznijmy od postawienia karty, która będzie oznaczała wasz dominujący wpływ w tym czasie na styczeń. I mamy tutaj kartę Głupca. Karta Głupca jako taka właśnie karta dominującego wpływu jest bardzo ciekawa, bo tak naprawdę oznacza, że będziecie mogli sobie troszkę odpuścić, tak? Ogólnie świat nie będzie specjalnie od was wiele wymagał. Mówię świat, czyli otoczenia, to co się dzieje wokół was. Wy jak najbardziej jesteście może nawet i zachęcani do tego, żeby od siebie wymagać, ale jeżeli nie chcecie, jeżeli chcecie, żeby ten styczeń był może jednak taki troszkę spokojniejszy, to jest na to szansa. Tutaj niewiele złego się wydarzy, niewiele także pewnie dobrego, ale znaczy takiego znienacka dobrego, to nie znaczy, że nic dobrego się nie wydarzy, ale <laughs> to chodzi, że po prostu będziecie mogli pewne rzeczy sobie no, odpuścić, zrobić, no tak powiedzmy na pół gwizdka, a i tak się nie będziecie musieli obawiać, że coś z tego złego wyniknie. O, to chyba lepsze określenie niż powiedzenie, że nic złego i nic dobrego się nie wydarzy, bo to tak naprawdę dystopijnie by zabrzmiało. Ale to jest całkiem dobra karta w tym kontekście, tak? Całkiem dobra karta. Trochę też sugeruję, żeby może nie zapędzić się w tym wszystkim, żeby też nie zapomnieć o swoich, no takich naprawdę konkretnych obowiązkach, które macie z dzień do dnia, a przynajmniej nie w pełni, żeby o nich nie zapomnieć. Ale zobaczmy, jakiego wy będziecie nastawienia w tym czasie, jakiego wy będziecie tutaj, jaka będzie wasza energia. I mamy dziesiątkę pucharów. To jest mega pozytywna karta, która mówi, że po prostu będziecie w świetnym humorze, będziecie pełni właśnie takiej pozytywnej energii, pełni takiego też ciepła, które ludzie będą widzieli wokół, więc no nie wiem, co tutaj spowoduje, że taka energia super fajna z was zacznie tutaj wyciekać, ale może właśnie to, że weźmiecie sobie sprawy na trochę lżej będziecie traktowali, może nie będziecie aż tak poważni, W tym miesiącu. I ta właśnie karta dziesiątki pucharów wskazuje na to, że będziecie mimo wszystko, mimo niezależnie od tego, co się dziać nie będzie, będziecie dobrej myśli, będziecie optymistyczni i to często też przynosi, tak, to przyciąga. Ta pozytywna energia, jeżeli ją faktycznie tak prawdziwie mamy, a nie tylko udajemy, to ona też przyciąga pozytywne rzeczy do nas. No ludzie, to tak wyobraźcie sobie, że jak jesteście w towarzystwie, no to kogo się milej słucha, tak? Kogoś, kto opowiada fajne rzeczy, jest radosny, czy kogoś, kto narzeka cały czas. No wiadomo, że pójdziemy raczej spędzić więcej czasu i posłuchać tej osoby, która milsze rzeczy mówi i fajniejsze, i śmieszniejsze, więc to jest ta siła przyciągania. Zanim postawimy karty na sprawy materialne, zawodowe, finansowe, chciałbym zasugerować, że jeżeli macie pytania do kart Tarota, chcielibyście, żebym postawił karty na jakikolwiek temat, albo może postawił rozkład na nadchodzący rok dla Was, to zapraszam na moją stronę internetową kosmatarot.com. Link jest pod filmikiem, tak jak zawsze, w opisie. Na pewno odpowiem na wszystkie trapiące Was pytania. Przejdźmy do spraw zawodowych w tym styczniu nadchodzącym. I tu mamy tak, dziewiątkę denarów i mamy kartę arcykapłanki i cesarza. Okej. W sprawach finansowych mamy koło fortuny, mamy też dziewiątkę buław i też dziesiątkę pucharów. Więc o, tutaj widzę, że faktycznie może przyciągniecie do siebie no, pozytywne wpływy no, finansowe. Coś dobrego może się naprawdę wydarzyć. I teraz jakieś wasze dodatkowe obowiązki, przedsięwzięcia. Mamy rydwan, mamy dziesiątkę buław i mamy giermka buław. Okej, fajnie. W kwestiach zawodowych dowiecie się czegoś. Dowiecie się czegoś, czego wcześniej nie wiedzieliście. Będzie to jakoś wpływało na właśnie wasze życie zawodowe, bo skłoni was do podjęcia jakiejś decyzji. Może decyzji do tego, żeby się starać no, o jakoś, nie wiem, może o awans albo o pójście w jakąś inną stronę na ścieżce kariery, może faktycznie też, żeby zmienić miejsce pracy, jeżeli chcecie, ale to prawdopodobnie może być takie coś no, nie aż tak ważnego, nie będzie to, raczej nie będzie to nic takiego złego aż tak, żeby zmuszać was na pewno do tego, ale dowiecie się czegoś, jakaś może okazja się pojawi, jakaś rzecz, o której wcześniej nie wiedzieliście, która może was pokierować w jakąś stronę i pomoże to wam podjąć jakąś decyzję tutaj w ramach swojej kariery, ale też może w ramach pracy. Mówię, to może być coś prostszego też. To może być, nie wiem, to jest rozkład miesięczny, czyli to nie są aż Niekoniecznie od razu co styczeń, tak, co miesiąc zmieniamy całe swoje życie. Może się tak wydarzyć, ale to może być taka prostsza rzecz, jak, no nie wiem, może zmienienie pokoju, w którym pracujecie w biurze, bo akurat się dowiecie, że coś się zwolniło, a tam jest ładniejszy widok. No nie wiem, coś takiego też może mieć miejsce, więc nie myślcie tylko o jakichś naprawdę wielkich rzeczach, ale tych takich mniejszych to też może mieć znaczenie i tu może być to obrazowane przez karty. Ale dla osób, które już jakiś czas temu, no, z tyłu głowy, może jeszcze nie wprost, zastanawiają się nad jakąś zmianą, nawet taką właśnie, żeby zmienić tutaj miejsce pracy, to będzie ta dodatkowa rzecz, która no tak Was jeszcze tak pchnie do podjęcia tej decyzji, bo decyzja jakaś taka podjęta zostanie przez Was. Mimo wszystko prawdopodobnie jeszcze w tym miesiącu no, nie podejmiecie konkretnych kroków w tym kierunku, ale no, to pewnie zależy już od Was. Ale też dla osób, które no, nie myślą o zmianie pracy, to wtedy to może być taka drobniejsza rzecz, ale też widzę, że będziecie kierowali się własnym rozwojem. Będziecie liczyli na to, że może w przyszłości coś się polepszy, więc może nie ma może takiego przymusu w waszej pracy, żeby zyskać jakąś nową kwalifikację czy coś, czy się nauczyć czegoś nowego, nawet trochę zacząć się tego uczyć, ale wiecie, że jak podniesiecie tą jakąś kwalifikację, to potem w przyszłości może to Wam przynieść konkretne rezultaty i to może być właśnie ta decyzja, żeby jednak taki krok zrobić, nawet bez tego przymuszenia z góry. Więc dla osób, które szukają pracy, bo na przykład nie pracują obecnie, to będzie właśnie pokazywało, że pojawi się możliwość podjęcia decyzji, podjęcia pracy gdzieś. Z racji jednak takiej, że trzeba brać tu pod uwagę to, że to może też będzie taka bardziej decyzja z rozsądku niż z wewnętrznego poczucia, że tak, że to będzie fajne. No, czyli taki troszkę kompromis, tak? Czyli no, będzie praca, która może nie będzie brzmiała jako najlepsza na świecie, ale jakaś wymarzona wasza, ale nadal będzie godna uwagi. I na pewno będzie to decyzja taka, żeby no, zacząć tam pracować i to będzie rozważna decyzja. W kwestiach finansowych, tu jest bardzo fajnie. To już muszę powiedzieć, że całkowicie tak bez waszego może nawet starania się, tutaj ten głupiec się kłania znowu, Że tutaj nie będziecie musieli na coś wydać pieniędzy, na co zakładacie, żebyście musieli. Czyli jakiś wydatek Wam odejdzie. I to też, tak jak mówię, prawdopodobnie bez jakiegoś wielkiego starania z Waszej strony, może nawet żadnego. Karta tutaj Koła Fortuny mówi, że to już od jakiegoś czasu może się toczyło, może mieliście jakieś zobowiązanie i teraz ono wygasa, tak? I no to jest pozytywna rzecz, ale widzę też ta dziesiątka pucharów tutaj widnieje i to może naprawdę wskazywać na wpływ, który po prostu Wam coś da, doda Wam tak realnie do budżetu, dorzuci do kociołka. Może tutaj być coś, co realnie da Wam większe pieniądze, może ta zmiana pracy, może ona już wejdzie w jakiś sposób w życie, albo dostaniecie jakieś dofinansowanie może do jakiegoś tego kursu, który będziecie chcieli podjąć. Ogólnie będziecie mieli konkretny zysk w styczniu, tak? Więc może jak zaczniecie pracę, no to po prostu będziecie mieli taki zysk, że no dostaniecie wypłatę, ale to będzie w dobrym, to będzie mimo wszystko jeszcze taka ilość, tak, w tym wypadku, która no, troszkę Was zaskoczy, bo będzie bardzo fajna, tak? Będzie to pozytywny wpływ, pozytywny, no, dokładnie przypływ, tak, może nawet gotówki, albo będziecie wiedzieć, że w przyszłości będziecie więcej mogli dostać, więc no, bardzo optymistyczna sprawa. Jeżeli chodzi o obowiązki, przedsięwzięcia, to widzę, że tak, no nowy rok się zaczyna, lwy, czyli nowy rok, nowy ja, podejmiecie się jakiegoś działania, które, i tu podejmiecie się tak naprawdę, tak twardo, tak, podejmiecie się jakiegoś nowego postanowienia może jakiegoś nowego hobby, może nowego właśnie jakiegoś, może sport jakiś podejmiecie, może też jeszcze nie planujecie tego, ale na przykład ktoś was wyciągnie na chodzenie na spacery czy coś takiego. To będzie dość męczące, znaczy nie, może nie męczące, będzie zajmowało troszkę waszego czasu, tak? Będziecie jednak chętnie brali w tym udział i będziecie chętnie się starali i będziecie naprawdę się do tego przykładali. Więc no, jest ten optymizm, jest ta entuzjazm i ta radość zrobienia rzeczy, więc jeżeli macie postanowienie noworoczne, tak, od tego stycznia, to widzę, że wy akurat na pewno się będziecie trzymać tego postanowienia, a nie jak w tym Blue Monday, tak to się chyba nazywa, niebieski poniedziałek, w której najwięcej osób już dochodzi do realizacji, że jednak nie będzie swojego postanowienia kontynuować. Tutaj to postanowienie, jeżeli będziecie takie mieli, to będzie kontynuowane na waszą korzyść najzwyczajniej w świecie.
Przejdźmy do rozkładu w sferze uczuć. Mamy w sferze no, tutaj uczuć i no, związków. Mamy dziesiątkę buław, mamy dwójkę mieczy, mamy królową denarów, kontaktów z bliskimi, rodziną, jest arcykapłanka, as denarów i jest też królowa kielichów. A w kontakcie z no, innymi ludźmi, tak, którzy nie są bliskimi, ale no, w takim życiu codziennym, tak powiedzmy, mamy tutaj sprawiedliwość, mamy asa mieczy i mamy księżyc. Okej. Więc tak, no, w sferze uczuć, związków, no jeżeli jesteście w długofalowym związku, to widzę, że razem, albo nawet jak jesteście w krótkofalowym związku, czyli na początku swojej drogi, to widzę, że będzie no, taka sytuacja, w której nie będziecie do końca wiedzieć, co w jakiej sprawie zrobić. Pojawi się przed wami jakieś wyzwanie, które będzie wymagało pewnego poświęcenia. I no okej, niespecjalnie będziecie wiedzieć, co w tej sprawie zrobić. Jest tutaj możliwość zrezygnowania w ogóle z podejmowania tej decyzji, ale mimo wszystko no, trzeba będzie pewnie się z czegoś, no, może z czegoś zrezygnować. To nie będzie jakoś specjalnie złe, tak? Mimo wszystko to jest ta dziesiątka pucharów, która tutaj oddziaływuje i oznacza, że mimo wszystko będziecie to pozytywnie przyjmować, ale będzie jakaś rzecz, która będzie od was wymagała no, poświęcenia, może czegoś poświęcenia, żeby skupić się na czymś innym. Tak, trzeba będzie jakąś sprawę razem robić, żeby no, tutaj sytuacja się poprawiła. Nie mówię konkretnie o tym sytuacji między wami, ale jeżeli podejmiecie się tego wyzwania, nazwijmy to tak, to też wpłynie pozytywnie na wasz związek. A tak to ogólnie będziecie, bo to nie jest to, że wy się nie dogadujecie w tym wypadku, ta sytuacja. To jest coś, co jest wyzwaniem dla was. I ono będzie jedno, takie konkretne jedno to wyzwanie w tym miesiącu, ale poza tym będziecie dogadywali się dobrze. Będzie fajnie, może nie będzie tutaj jakichś wielkich uniesień romantycznych w tym styczniu dla was, nie będzie jakichś takich wielkich wydarzeń, ale będziecie dogadywali się fajnie i tu jest też, no to jest na plus, tak? To ważne, żeby się dogadywać. Dla osób, które no, szukają kogoś, no styczeń nie jest najlepszym miesiącem do tego, żeby tutaj naprawdę zacieśniać bardzo jakieś nowo poznane, nowo stworzone relacje.
Czy żeby nawiązywać w ogóle nowe relacje, tak, żeby mieć szczęście większe w tym, tak? Żeby mieć większego farta w tym. No to nie jest pozytywny, nie ma tutaj pozytywnego wpływu. Negatywnego jakoś specjalnie też nie, chociaż widzę, że jeżeli no, na przykład nie jesteście pewni wobec jakiejś osoby, którą dopiero co poznaliście, obawiam się, że te wasze wątpliwości mogą mieć uzasadnienie w tej sprawie, więc to ja wiem, że to w odosobnionych przypadkach będzie wśród was, ale no tak to widać. Tutaj karty obrazują. Dobrze, przechodząc do kontaktów z bliskimi, dowiecie się jakiejś rzeczy o kimś bliskim. Karta arcykapłanki w tym wypadku faktycznie wskazuje o jakiejś może tajemnicy, może czymś, co nie było wypowiedziane, może ktoś to trzymał troszkę tylko dla siebie. Teraz dowiecie się o kimś właśnie bliskim czegoś nowego, może sam to wyjawi, ale bardzo możliwe, że to tak dojdzie do was trochę bocznym torem. Niemniej nie będzie to nic złego, tak? Jak już, to będzie troszkę zaskakujące. <clears throat> Karty też tutaj wskazują, że na pewno będzie też jedno wydarzenie w styczniu, jakieś jedno może spotkanie, interakcja z kimś bliskim, która będzie bardzo taka no, wynagradzająca, taka dająca poczucie, że ta relacja jest fajna, tak? Czyli no taka ciepła no, sytuacja właśnie, może spotkacie się z kimś bliskim albo wasze no, młode tutaj malutkie dziecko powie pierwszy raz tata, mama, no takie bardzo fajne uczucie, takie ciepłe, które poczujecie, że faktycznie no, ta osoba jest, no wiecie dlaczego ta osoba jest bliska dla was, waszemu sercu. Więc no tutaj taka kwestia będzie. A przy kontakcie z innymi osobami w ramach społeczeństwa, czyli no nie wiem, sąsiadami, koleżankami, kolegami z pracy, to widzę, że będzie taki moment, w którym nie będziecie specjalnie wiedzieli, co zrobić. To nie będzie bezpośrednio dotyczyło pewnie was, tak, ale jednego dnia, może na przykład w pracy wasi znajomi, tak, koledzy z pracy się pokłócą. Tak, oni będziecie świadkami jakiejś takiej kłótni, jakiegoś takiego wydarzenia i no tutaj nie będzie wiele można zrobić. Karta Sprawiedliwości tutaj mówi o tym, że no, byście musieli, nie wiem, jedną lub drugą stronę jakoś poprzeć, a nie chcecie, więc najlepiej być tutaj neutralnym. W tym wypadku ta Karta Sprawiedliwości mówi o zachowaniu neutralności, ale no, będzie to taka dziwna sytuacja, z której tak naprawdę nie będziecie mogli znaleźć dobrego wyjścia. Może dowiecie się czegoś, albo coś zrobi wasz sąsiad jakiegoś dziwnego i tak naprawdę no, Nie będzie to takie dawało do myślenia, ale no też nie będzie specjalnie wiele, co będzie można w tej materii zrobić, ale no to wasz ogląd tej osoby lub tych osób na pewno zmieni. No ale dobra, to był rozkład ten powiedzmy osobisty. Jeżeli teraz przejdziemy, znaczy nie jeżeli, no przejdziemy do rozkładu na trzy wydarzenia, które będą miały miejsce w tym nadchodzącym miesiącu, które pierwsza, która będzie no taka może niepokojąca, taka mniej przyjemna, tu mamy czwórkę pucharów, bardzo pozytywna, tu mamy kartę głupca znowu i tutaj jest jeszcze ten głupiec cały czas też. Okej, to ja już wiem, o co chodzi. I jedna, która Was zaskoczy, ale też może być przyjemna, może być też negatywna. A to jest dwójka pucharów. No ta niepokojąca rzecz, no to będziecie musieli z czegoś zrezygnować, tak? Dowiecie się, że z czegoś po prostu trzeba będzie zrezygnować. Może to w ramach właśnie tej sytuacji, o której była mowa w ramach no, waszego związku, waszej relacji. Będziecie musieli od czegoś odejść, od czegoś, co robiliście, a żeby poprawić sytuację, tak? Będziecie robić to razem oczywiście, no ale rezygnując z czegoś, bo okoliczności są takie, a nie inne, no też niekoniecznie będziecie zadowoleni z tego, no bo robiliście to z jakiegoś powodu, tak? Braliście w tym udział z jakiegoś powodu. No teraz okoliczności się zmieniły, no niestety trzeba od czegoś odejść. Pozytywną sprawą, która zrobi na Was wrażenie, tutaj jest karta głupca i tu mamy tego głupca i mamy tę dziesiątkę pucharów. To wskazuje na to, że po prostu wydarzy Wam się jednego dnia jakaś totalnie fajna, jakieś fajne wydarzenie, takie niespodziewane zupełnie, zupełnie przypadkowe też. To nie będzie wynikało z Waszej pracy, po prostu będziecie mieli taki bardzo konkretny łut szczęścia. Będziecie mieli farta w jednym konkretnym przypadku, co Wam no, tak spowoduje, że tak w pewnym momencie tak usiądziecie, czy tak spojrzycie i ty, naprawdę no, nie powinno się to mi udać, tak? A tutaj się udało, albo ojeny, no co za niemiła niespodzianka, ale zupełnie znienacka się pojawi. Więc jedna taka naprawdę, jeden taki łut szczęścia całkowitego, niezapracowanego, tak, w żaden sposób przez Was na ten łut szczęścia, ale no, nie mniej fajnego, przyjemnego, tak? A rzecz, która Was zaskoczy, to jeżeli jesteście w związku z kimś, tak, to Wasz partner Was bardzo zaskoczy, ale zaskoczy Was w pozytywny sposób, zrobi coś miłego dla Was. Jeżeli nie jesteście z nikim w związku, to ktoś bliski Wam, ktoś, z kim naprawdę się dobrze dogadujecie, przyjaciel pewnie, może ktoś z rodziny, właśnie też zrobi coś bardzo, bardzo miłego dla Was. No jeżeli jesteście w związku, to też to może być przyjaciel czy bliska osoba, ale bardzo często ta dwójka pucharów mówi o partnerze, tak? Jeżeli go mamy. Więc tutaj będzie no po prostu takie wydarzenie, całkowicie z zaskoczenia Was weźmie, tak? Ta miły gest jakiś, miła niespodzianka, naprawdę coś fajnego, co jeszcze bardziej poprawi Wasze relacje. Więc lwy, rozkład dla Was na nadchodzący miesiąc, tak, na styczeń 2024. Mam nadzieję, że ten rozkład może pewne rzeczy pojaśnił, przygotował na pewne rzeczy. Jeżeli tak, możecie tutaj dać lajka, skomentować, jeżeli macie jakieś uwagi. Ja czytam wszystkie komentarze i staram się jak najbardziej Wasze uwagi tutaj wpleść w to, co robię na kanale. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!